Zwalczanie szkodników jest bardzo ważne, ponieważ powodują one straty ekonomiczne. Które szkodniki najbardziej zagrażają sadom jabłoniowym?
Głównymi szkodnikami jabłoni w mojej ocenie to będą tak: owocówka, jabłkóweczka i wszystkie zwójkówki. Ich obecnie mamy 5 gatunków. Mszyce, kolejne szkodniki, które przyczyniają się do licznych strat jakby tutaj w gospodarstwach sadowniczych. Głównie to jest mszyca jabłoniowa, jabłoniowo-babkowa i bawełnica korówka, ale ostatnio pojawia się także mszyca karminowa. Mamy oczywiście przędziorki, które choć w ostatnich latach może ich znaczenie spadło, to mogą się także przyczynić do redukcji plonowania. Przędziorki bardziej są groźne w sadach, które są przykrywane siatką przeciwgradową. Tam tworzy się taki specyficzny mikroklimat. Tarcznik niszczyciel występuje w Polsce już od kilku lat. Szkodnik bezpośrednio wpływa na tą część handlową, gdyż żerując na owocach, generalnie powoduje takie przebarwienia na skórce, no i w tym momencie owoc staje się niehandlowy. Te problemy ciągle jednak są z owocówką jabłkóweczką, ze zwalczaniem tego gatunku. Zwalczanie tego szkodnika na pewno będzie wymagało jeszcze większej uwagi niż jak do tej pory.
Metody ochrony przed szkodnikami zależą od stosowanego systemu produkcji owoców. Dowiedzmy się, jakie zasady obowiązują w ramach integrowanej produkcji.
Ochrona przed szkodnikami w systemie integrowanej produkcji wygląda w ten sposób, że nim w ogóle zdecydujemy się na wykonanie konkretnego zabiegu, powinniśmy na początek właśnie sprawdzić, czy dany szkodnik występuje w sadzie, zlustrować go przy pomocy wizualnych obserwacji. Możemy też pobierać liście i pod lupą czy binokularem przeglądać je w poszukiwaniu właśnie chociażby przędziorków. Możemy wykorzystywać również pułapki do monitoringu właśnie motyli szkodliwych. No i na tej zasadzie właśnie starać się dopiero podjąć decyzję o wykonaniu zabiegu czy o doborze konkretnego środka.
Gdzie szukać informacji o dostępnych rozwiązaniach do zwalczania szkodników?
Warto zawsze sięgnąć jednak tutaj do naszego programu ochrony roślin, czy też właśnie zajrzeć na naszą stronę instytutową, gdzie tamte progi zagrożenia również są przy poradnikach sygnalizatora czy metodykach.
Przechodzimy do produkcji owoców w systemie zero pozostałości. Co w tym przypadku trzeba wiedzieć o programie ochrony przed szkodnikami?
Jeżeli chodzi o informacje takie o środkach, na których podstawie możemy też stworzyć właśnie program, który upoważni nas do otrzymania takiego standardu zero pozostałości. W instytucie opracowujemy takie programy i są one zamieszczone na naszej stronie instytutowej.
Na początku stosujemy chemię, później preparaty, które są zarejestrowane do produkcji ekologicznej. No, wiadomo, że one krócej działają, w innych terminach. To kwestia przyzwyczajenia i nauki.
A jak wygląda taka ochrona w praktyce? Sprawdźmy na przykładzie owocówki jabłkóweczki. Jakie rozwiązania możemy stosować w systemie zero pozostałości?
Na początku przykładowo na owocówkę jabłkóweczkę stosujemy zarejestrowane w programie ochrony roślin insektycydy. Natomiast w drugiej połowie sezonu wykorzystujemy biorozwiązania, które są selektywne dla fauny pożytecznej, nieszkodliwe dla środowiska naturalnego, także nie mają karencji. I tutaj dla przykładu do zwalczania owocówki jabłkóweczki jest larwicyd na bazie granulowirusa i tutaj te ostatnie przynajmniej 3 zabiegi na owocówkę powinny być zrobione tymi preparatami. Takie preparaty działają troszeczkę krócej niż typowe konwencjonalne insektycydy, więc interwał między zabiegami będzie krótszy. Powinniśmy przede wszystkim określić bardzo dokładnie termin wykonania zabiegu.
W produkcji ekologicznej zasady ochrony przed szkodnikami są najbardziej restrykcyjne. Na czym one polegają?
Przy zwalczaniu szkodników stawia się jako priorytet zwalczanie biologiczne, stosowanie różnych preparatów biologicznych, a także wykorzystanie naturalnych wrogów szkodników. To zwalczanie oczywiście jest podobne jak w innych konwencjonalnych gospodarstwach, czyli przede wszystkim monitoring występowania szkodników. Próbujemy najpierw zapobiegać, ewentualnie zwalczać tu w systemie ekologicznym tylko środkami dozwolonymi do produkcji ekologicznej.
Warto pamiętać o specyfice produktów dopuszczonych do ochrony upraw ekologicznych.
Tą ochronę musimy zaczynać o wiele wcześniej niż w konwencjonalnych, ponieważ te środki nie mają tak wysokiej skuteczności jak środki chemiczne, dlatego trzeba koniecznie w dobrym terminie je stosować.
Co trzeba wiedzieć o zwalczaniu poszczególnych szkodników w sadach ekologicznych?
W systemie ekologicznym wydaje mi się, że chyba jednak mszyce są najbardziej problematyczne. Na drugim miejscu bym postawił chyba jednak owocówkę jabłkóweczkę. Jeżeli chodzi na przykład o owocówkę jabłkóweczkę, to w systemie ekologicznym możemy wykorzystać właśnie substancje oparte o wirusy czy bakterie, czy również środki oparte o feromony. Natomiast oczywiście jeżeli presja szkodnika będzie bardzo wysoka, a niekiedy jednak w sadach ekologicznych tak jest, to i tak mogą pojawić się uszkodzenia. Jeżeli chodzi o pozostałe gatunki, na przykład przędziorki, w sadach ekologicznych ważniejsze będzie zwalczanie biologiczne, czyli introdukcja naturalnych wrogów przędziorków, niż właśnie próba ich eliminacji głównie przy pomocy jakichś zabiegów nalistnych.
Owady pożyteczne to sprzymierzeńcy sadowników w walce ze szkodnikami.
W celu zwiększenia obecności owadów pożytecznych na plantacjach i w naszych sadach stosujemy różne metody agrotechniczne. Między innymi wprowadzamy pasy kwiatowe, wprowadzamy wyspy kwiatowe, czy też rośliny współrzędne.
W wielu sadach tak naprawdę fajny dodaje efekt i widać, że te organizmy pożyteczne rozwijają się tak szybko i w zasadzie są tak efektywne w redukcji mszyc, bodajże czy przędziorków, że tak naprawdę nie musimy w żaden sposób ingerować. No i dzięki temu te owoce są w ten sposób bardzo, bardzo bezpieczne, prawda, jeżeli chodzi o wszelkie pozostałości, które tutaj nie będziemy mieć.